Cześć, witam Was kanał Kury Ozdobne. A dzisiaj na odcinku e, serii e, Kurczaki zagrodowe. E, tak ta seria będzie się nazywać. Jak widać, ładnie teraz pokazały się wszystkie kurczęta. To z takiego powodu, że kwoka trochę się wystraszyła obecnością, bo słyszę już, że tam kocica za mną przyszła. Jak widać, kurczaki już dosyć sporo podrosły. Skrzydełka mają całe opierzone. Co jeszcze chciałem powiedzieć, to na pewno to, że wszystkie kurczęta nadal są. Nic się żadnemu nie stało. Rosną dosyć dobrze. Tutaj przymknąłem na chwilę, żeby, żeby po prostu nagrać dobrze film. No kurczę, to są troszeczkę przestraszone przez tą kocicę. Troszeczkę dzisiaj wiatr, no ale już chciałem dla was to nagrać. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzało i że tak bardzo na filmie nie będzie wiało. Co jeszcze mogę powiedzieć? No na pewno kwoka, widzę, troszeczkę odżyła po wyjściu na pole. Kurczaki są na polu chyba od bodajże czwartego lub trzeciego dnia swojego życia. Chciałem, żeby tak chociaż troszeczkę podrosły, ale też ich jakoś długo nie chciałem trzymać. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Wszystkie kurczaki, które były całkowicie żółte, wyrastają właśnie nie na całkowicie jednokolorowe, tylko wyrastają im piórka również kolorowe. Więc wszyscy, którzy się martwili, że na przykład kurczęta całe żółte, czy tam całe białe, które były na początku, będą potem na przykład całe brązowe, no to nie ma się o co martwić, bo widzę z tego, z tego co widzę, to wszystkie kurczęta będą w jakieś kropki, w jakieś paski. Jedne troszeczkę bardziej wiadomo, drugie troszeczkę mniej, ale jednak wszystkie. No może oprócz tego czarnego, bo z tym czarnym to nie wiem co będzie. Niby ma takie piórka biało-czarne, w większości oczywiście czarne, no ale nie wiem, nie wiem co z nim będzie. Może jeszcze podejdziemy do nich bliżej.
O, niektóre powiem szczerze, że jeszcze nie mam tak dobrze opierzonych skrzydeł. Właśnie nie wiem, nad czym to się różni. Niektóre troszeczkę jakby szybciej się opierzyły. No ale jak widać, tak jak mówiłem, e, wszystkim wyrastają dosyć takie różnorodne piórka. A jak widać, troszeczkę sobie przeszły na drugą stronę, ponieważ właśnie tutaj zawsze trzeba przy bramce przymykać. E, taką cegiełką to zawsze przymykam. Teraz nie przymknąłem, bo wchodziłem szybko do nagrania i kurczęta wyszły. E, więc może to jest dobry czas na... E, o, wracają. Więc to jest może dobry czas e, na zakończenie tego odcinka, żeby po prostu tutaj przymknąć, jak widać, e, tym przytykam tą dziurę, ale jak otwieram bramkę, to zawsze muszę właśnie to odstawić. E, teraz na szybko do nagrania po prostu to zostało. Ale kurczaki wszystkie wracają od razu. No i co? To chyba wszystko w tym odcinku. Eee, dajcie znać, jakie e, sprawy poruszyć w następnym odcinku e, związanym właśnie z kurczakami lub e, w zwykłym odcinku. E, no i do następnego. Cześć!